Nie tylko miliony ofiar i ich rodziny, ale także miliony katów, oprawców. Nikt z tych katów praktycznie nie został ukarany. A tu nie chodzi, powtarzam, o jednostki, o dziesiątki, o setki, ale o miliony ludzi zaangażowanych w system zabijania. Już nie mówię nawet o propagandzie, ale o zabijaniu, bo przecież skoro zabito trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt milionów, o takich liczbach mówimy, mieszkańców Związku Sowieckiego, którzy zostali zabici przez ten system. Nie mówię o drugiej wojnie. To w tym procederze brało udział także miliony ludzi. I te okruchy niewyrwane z tego serca, a raczej z tych milionów serc, zostają i zatruwają złą świadomością. E, świadomością tego, że skoro zabijaliśmy, to po coś zabijaliśmy. Te zbrodnie były popełniane po co? No wielkość tego imperium to usprawiedliwia. Stąd ten szokujący fakt, że Józef Stalin niewątpliwie pozostaje najpopularniejszą, najbardziej szanowaną i czczoną postacią wśród większości